Witam Państwa serdecznie na stoisku GREE, na największych międzynarodowych targach odnawialnych źródeł energii w Polsce. Ja nazywam się Rafał Piguła, jestem menedżerem do spraw produktu zatrudnionym w firmie Free Polska. No i mam przyjemność przedstawić Państwu nasze stoisko. W tym roku, Szanowni Państwo, na targach w Kielcach prezentujemy cały przekrój naszej oferty, oczywiście wzbogacony o dużo nowości, żeby było ciekawie zarówno gdzieś dla naszych klientów, odbiorców, dla użytkowników ostatecznych. Więc oczywiście klasyczna nasza oferta klimatyzatorów, wszystkich, które Państwo lubią i gdzieś tam nawet podziwiają. Są nowości, Szanowni Państwo. Jest klimatyzator Ery, jest klimatyzator Polar Pro, jest Clivia w nowych odsłonach. Jest, Szanowni Państwo, sekcja też komercyjna, czyli pojedyncze klimatyzatory komercyjne z nowością, jaką jest AHU-Kit do jednostek UMatch Plus. No i oczywiście nie mogło zabraknąć pomp ciepła, czyli pompy ciepła z najnowszym naszym rozwiązaniem, które na pewno bardzo ułatwi pracę zarówno serwisantom pomp ciepła, jak i użytkownikom, czyli nasz system Free CNC do monitorowania pomp ciepła i kontroli zdalnej. Poza tym oczywiście systemy VRF, czyli prezentujemy tutaj nasz najnowszy agregat GMV6 Heat Recovery z odzyskiem ciepła, z możliwością dołożenia hydroboxu. Bardzo ciekawe, myślę, stoisko. Zapraszam wszystkich Państwa do zapoznania się z naszą ofertą.